No hej. Podręcznik statystyczno-diagnostyczny zaburzeń psychicznych posiada obecnie kilkaset stron. Kilkaset stron definicji zaburzeń psychicznych. I wraz z latami te zaburzenia, coraz więcej ich było diagnozowanych, określanych i spisywanych. I tak naprawdę moim zdaniem, ale nie tylko moim, wśród społeczeństwa jest naprawdę niewiele ludzi, którzy jest, są w pełni zdrowi psychicznie. Ja w swoim życiu miałem do czynienia z wieloma chorobami, z wieloma osobami chorymi psychicznie czy zaburzonymi. I mając kontakt z ludźmi na co dzień, obserwuję, że tak naprawdę większość ludzi posiada jakieś formy zaburzeń psychicznych. I co jest ciekawe, jeżeli ktoś jest zaburzony psychicznie, on tego nie zauważa zazwyczaj. I drugą ciekawą rzeczą jest to, że nie zauważa on zdrowych osób. Jeżeli ktoś jest zaburzony psychicznie, to ma zaburzoną percepcję zdrowia psychicznego, nie jest w stanie rozpoznać, kto jest zdrowy psychicznie, a kto jest chory, ponieważ on sam jest chory. I dlatego bardzo ważną rzeczą w życiu jest bycie miłym i otwartym na innych ludzi, bo nie wiemy, kiedy spotkamy osobę zdrową, która będzie w stanie nam pomóc, wskazać drogę, wskazać nasze, nasze własne błędy i pomóc wyjść z zaburzeń psychicznych. Dlatego warto być otwartym na innych ludzi, być miłym człowiekiem, ponieważ możemy trafić w ten sposób na osobę, która będzie w stanie nam pomóc. Trzymajcie się.